Aż trudno uwierzyć, że trzymam w ręku wędkę o długości 270 cm, prawie 3 metry. Blue Diamond Travel Spin to wędka składająca się z 5 segmentów. Wędka przeznaczona dla podróżującego wędkarza, dla wędkarza, dla którego istotne jest, aby jego sprzęt zajmował jak najmniej miejsca w podróży. Wędka Travel Spin, Blue Diamond Travel Spin to wędka z serii Blue Diamond oferowanej przez firmę York. Podążając za zmieniającymi się trendami i rosnącymi wymaganiami wędkarzy, stworzono właśnie serię Blue Diamond. Najistotniejsze cechy, jakimi charakteryzują się wędki z tej serii, to oczywiście bezkompromisowa jakość. Węgiel HM, tytanowe przelotki, a także ekskluzywny uchwyt na kołowrotek. I co najważniejsze, blank, który ma progresywną akcję. Blue Diamond Travel Spin to wybór dla podróżującego wędkarza. Dzięki takiemu rozwiązaniu, rozwiązaniu pomyślanemu właśnie o wędkarzach wybierających się na dalekie łowiska. Wędkarz, który wybiera się w długą podróż, na swoją wyprawę życia, będzie mógł oprócz swojego doświadczenia, oprócz swojego wędkarskiego kunsztu zabrać nad wodę doskonałą wędkę. Wędkę, której jakość nie budzi żadnych wątpliwości. Wędkę, która ma dynamiczny blank, doskonale przekazujący pracę każdej, dosłownie każdej przynęty, począwszy od małych okoniowych paproszków, a skończywszy na dużych blachach, czy też ciężko pracujących w wodzie woblerach. Blue Diamond Travel Spin. Wędka dla podróżujących wędkarzy.
W imieniu firmy York życzę, aby podróż w nieznane zakończyła się złowieniem ryby życia. To wszystko możliwe jest dzięki wędce Blue Diamond Travel Spin.